Witajcie, nazywamy się Dominika i Dawid.
W dzisiejszym odcinku Spacerkiem po opolskiej kulturze zajrzymy w miejsca związane z księdzem Janem Dzierżonem.
Gdzie aktualnie się znajdujemy?
Jesteśmy przed domem księdza Jana Dzierżona. Był to jego prywatny dom wybudowany w 1864 roku. Ksiądz Dzierżon po wielkim pożarze Karłowic kupił prywatnie parcelę, na której wybudował dom dla siebie oraz swojego bratanka i jego rodziny. We władaniu rodziny Dzierżonów ten dom pozostawał jeszcze niedługo przed II wojną światową. Obecnie jest to własność prywatna i właścicielka bardzo dba o dziedzictwo księdza Dzierżona. W ramach świętowania dwustulecia urodzin księdza Dzierżona został przeprowadzony tutaj remont konserwatorski.
A dlaczego postać księdza Jana Dzierżona była tak ważna?
Ksiądz Jan Dzierżon jest nazywany Kopernikiem Ula. Wprowadził ruchomą zabudowę, która znacząco ułatwiła pracę pszczelarza, ale także zwiększyła produkcję miodu. Poza tym dokonał największego odkrycia w dziejach pszczelarstwa, czyli odkrycia partenogenezy, a więc dzieworództwa pszczół, sposobu, w jaki pszczoły się rozmnażają, w jaki sposób ul tak naprawdę pracuje.
Zamek w Karłowicach został zbudowany jako siedziba rycerska w 1565 roku. Kupił go piastowski książę Jerzy II Brzeski i odtąd była to książęca siedziba myśliwska. Cały kompleks otaczała nawodniona fosa. Obecnie zarówno zamek, jak i budynki gospodarcze są własnością prywatną.
Jaki związek ma zamek w Karłowicach z postacią księdza Dzierżona?
Zamek w Karłowicach był siedzibą jego parafii, ponieważ tutaj na zamku w kaplicy znajdował się kościół parafialny rzymskokatolicki. Jest to związane z bujnymi, zawiłymi dziejami Karłowic, ponieważ kościół we wsi był kościołem protestanckim.
A jaką historią może poszczycić się sam zamek?
Zamek ma długą historię sięgającą średniowiecza.
Pozostałością najbardziej czytelną po tych średniowiecznych początkach jest oczywiście wieża gotycka, jedna z dwóch wież cylindrycznych na terenie województwa opolskiego. Druga to oczywiście wieża piastowska w Opolu, ale my uważamy, że nasza jest ładniejsza. Oprócz tego mamy tutaj inne budynki powstałe w procesie dziejowym. Narożny budynek wraz z bramą w stylu renesansowym z około 1565 roku, budynek gospodarczy z reliktami gotyckimi, budynek mieszkalny z około XVIII-XIX wieku o cechach klasycystycznych oraz oczywiście barokową kaplicę związaną z księdzem Dzierżonem z około 1715 roku.
Stanisław Szynkowski w swojej kolekcji zgromadził eksponaty oraz publikacje związane z księdzem Janem Dzierżonem oraz historią Karłowic. Kościół pod wezwaniem świętego Michała Archanioła w Karłowicach po raz pierwszy wzmiankowany był w 1500 roku, a w wyniku reformacji był kościołem ewangelickim. Od 1945 roku jest świątynią katolicką.
Jakim duszpasterzem był ksiądz Jan Dzierżon?
Ksiądz Jan Dzierżon na pewno był dobrym duszpasterzem, ponieważ był dobrze odbierany i dobrze wspominany przez lokalną społeczność, także w swoich najtrudniejszych czasach. Natomiast ksiądz Dzierżon znał zarówno język polski, jak i niemiecki, więc do każdego mówił w takim języku, jaki był dla niego zrozumiały.
A jak wyglądała droga duszpasterska księdza Jana Dzierżona? Bo ponoć był ekskomunikowany.
To prawda, ksiądz Dzierżon miał za sobą długą, choć wydawałoby się dość prostą drogę. Po studiach teologicznych we Wrocławiu został wyświęcony na kapłana diecezji wrocławskiej. Na około 8 miesięcy trafił jako wikary do parafii w Starych Siołkowicach, a następnie w 1835 roku objął wakującą, małą, biedną i w dodatku mniejszościową parafię katolicką w Karłowicach.
W tamtych czasach Karłowice liczyły około 600 mieszkańców, z czego katolików było 62. Ale ksiądz Dzierżon jakoś sobie poradził w tych trudnych warunkach. Natomiast ekskomunika wynikała z jego poglądów na ustalenia Soboru Watykańskiego I, gdzie uchwalono dogmat o nieomylności papieskiej w 1870 roku. Gdy był naciskany przez kurię wrocławską na uznanie dogmatu o nieomylności papieskiej, odpowiedział listem otwartym w Schlesische Zeitung, jednej z najpoczytniejszych gazet, w którym to liście stwierdził m.in., że jedyny Ojciec Święty, który jest nieomylny, to ten, który jest w niebie, czyli Bóg Ojciec, a więc jednoznacznie nie uznał dogmatu. Ponieważ był osobą znaną, to jako jeden z ostatnich kapłanów diecezji wrocławskiej został objęty ekskomuniką, dokładnie ekskomuniką większą, za nieuznanie dogmatu o nieomylności papieskiej i stało się to w roku 1873.
W miejscowym kościele możemy natknąć się także na ślady, które pozostały po księdzu Dzierżonie.
Tak, wewnątrz kościoła znajdują się zabytki ruchome, które wcześniej stanowiły wyposażenie kaplicy zamkowej, czyli kościoła parafialnego księdza Dzierżona. Jest to monumentalny barokowy ołtarz główny, dwa ołtarze boczne, chrzcielnica oraz mniejsze rzeźby i lichtarze.
Będąc proboszczem, ksiądz Jan Dzierżon prowadził badania nad życiem pszczół, ale też zakładał koła pszczelarskie na Śląsku. Mówiąc zatem o księdzu Janie Dzierżonie, nie można pominąć wątku pszczelarskiego. Obecnie w Karłowicach jest realizowany projekt rewitalizacji Alei Lipowo-Dębowej księdza Jana Dzierżona, prowadzącej do jego dawnej pasieki.
Jesteśmy w miejscu, gdzie niegdyś znajdowała się pasieka. W dzisiejszych czasach ksiądz Dzierżon nazywany jest ojcem współczesnego pszczelarstwa. Dlaczego?
Ksiądz Dzierżon jest uznawany za ojca współczesnego pszczelarstwa, ponieważ dokonał największych odkryć w dziejach współczesnego pszczelarstwa. Po pierwsze odkrył partenogenezę, czyli dzieworództwo pszczół. Wprowadził też swój własny typ ula, który był wygodny w obsłudze, właśnie z wyjmowanymi listewkami, a potem ramkami. W ten sposób znacząco ułatwił pracę pszczelarzy, spowodował, że można było uzyskiwać więcej miodu, ale też praca była po prostu prostsza, ponieważ wyjmując ramkę można było sprawdzić na przykład ilość miodu, stan kondycji roju pszczelego i włożyć z powrotem bez niszczenia zabudowy ula. Ksiądz Dzierżon w swojej karierze docierał z wiedzą pszczelarską w różne miejsca, między innymi jego książki były bardzo szybko przejmowane i tłumaczone na angielski w Stanach Zjednoczonych, a także całe współczesne pszczelarstwo w Norwegii wywodzi się od jego ucznia.
Za nami kolejny odcinek programu Spacerkiem po opolskiej kulturze. Mamy nadzieję, że zaciekawiliśmy Was miejscami związanymi z księdzem Janem Dzierżonem i między innymi zawitacie do Karłowic.